Tonight, I start the fire. Tonight, I break away. Break away from everybody. Break away from everything. If you can't stand the way this place.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Alchemik, a to jest gra League of Legends. Dzisiaj sobie gram razem z Mishimim, Kenorim, Bananem oraz Bubulem Rankeda drużynowego. A więc zapraszam was do oglądania. Trzy ziela lecznicze oraz dwa korzenie lecznicze.
Mówisz, że będzie ciekawie?
Okej.
Nie.
To czekaj, bo znajdę...
Znajdź, znajdziesz je koło miasta.
Znajdę gdzieś tu zaraz tego.
Z, rosną koło miasta. Lub, lub zapytaj Dariusa. Może zostało mu kilka z poprzedniej wyprawy. <laughs> No tak. Co ja gadam?
Spoko. Za, za, zaraz się go zapytam.
Szkoda, szkoda, że, szkoda, że nie masz tego leśnego Dariusa, to by bardziej pasowało. Czy jak mu tam?
Nie, ja nie, nie podoba mi się leśny, ale się zastanawiam nad tym koszykarzem.
Jak, jak... By bardziej pasowało.
Bo takie w podskokach poprzez las zapierdala czerwony kaptur.
O luju, no mało lat, kuchni coś.
Przypadkiem huknął raz,
Masz.
Jej miniony!
O.
Nie muszę.
wyjebał się.
Jej miniony.
Czerwony kaptur.
Też to znaczy, że...
<laughs> Tak. Moje dzieciństwo na tym chłopie polegało.
What?
<laughs> Nie ma.
Okej, tego już...
To to już takie trochę dziwniejsze.
No tak trochę.
No.
Dobra.
Chuj wam do dupy.
Nie, nie dziękuję, nie przyjmuję.
Tobie dwa.
Hehe.
Nie kuś?
O luju, patrz!
Oboż.
O luju, ale on cię je.
Jak on dostał?
Oboż.
Ale on cię je. Ale ta Syndra cię je, a nie, czekaj, to ty grasz.
Nie zabijesz jej? Nie, dobra, nie zabijesz.
Mogę się jego huknąć.
A nie, czekaj.
Bo się tego...
Ale ten Gragas jest tankowny.
No.
Bo Gragas to Gragas.
Nie mam przyciągnięcia piętnaście.
Jojo.
Kurde. Kaszel. Cholerny.
Palacza.
Kaszelek.
Kaszel palacza.
<clears throat> Kaszelek.
Kaszelek.
Nie, to jest kaszel, kaszel palacza.
Kurde, nie sksułem mu, no nie wierzę.
Kurde.
Flash. Sin...
Małolat, idź za nich.
Sin nie ma flasha.
No.
Ej, ej, o, ej, pomocy!
I używasz E najpierw.
Pomocy! Ej, pomocy!
Nice.
Pomocy!
Człowieku, idę! Idę!
Pomocy!
Nice.
No i chuj, no.
Co za...
Nie, no, czuję się.
Widzicie to? Widzicie to?
No, kurwa, no bubu.
Co się stało?
Widzicie? Trash mi zabrał dwa killa.
Nie wierzę, i report bubu.
A, cztery zero już. Nie no, nie wiem.
Dlaczego, dlaczego mój double kill się nie pokazał?
Ten Gragas prawie ode mnie padł, miał flesza, to był mar.
Ej, dlaczego mój double kill się nie pokazał?
Kurwa. Ej, chodź, pomóż mi tu.
No.
Uuu, blisko mam, blisko.
No bo ja dawno nie grałem, ostatnio na sto trzy na trzy wczoraj, przed, przedwczoraj, ale...
Uuu.
Ja bym powiedział, że re, report tego durnego dżunglera, który zginął.
Uważaj. Właśnie.
Boże, te hapsy.
Te hapsy. Dobrze, że mam.
Skacz tam.
Dobrze, że mam killa.
Tyle hapsów w całym mieście, nie widziałeś tego?
A, ty nie masz H P.
Nie.
What the fuck?
<laughs>
A, dobra, po zobaczmy pojedynek Darius kontra Gragas.
Gruby kontra gruby. <laughs>
Trzy.
No, ty jesteś grubszy ode mnie, chłopie.
To jest takie grubszy, gruby kontra grubszy.
Jezu, i to jest...
Dobra, teraz można go złapać. Ma, mamy low H P, ale damy radę.
Dobra.
Dawaj. O.
O, dobra.
<laughs> O.
O!
Dobij go!
Zjebaliście.
Nie miałem jak.
Nie, zjebał bubul, no S S.
Wybacz.
Czekajcie, dobra, u nas na szczęście...
Ale nie jestem kurna bogiem, że ja będę
Ja też.
U nas na
wiedział, kto strzela.
O.
szczęście każdy jest. Nie mamy się czym martwić, kanar.
Kto dostał double killa?
Ile są?
S.
Ja dostałem.
A to. Pół biedy. Niech tylko Ice wróci do mnie na linię.
D- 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 Daj, da, czekaj, dam mu jednego killa, a ty zrób na niego.
Ezreal A P? What the fuck?
Czemu miniony mi się teleportują?
Teraz zauważyłem, że Ezreal gra na micie.
Ej, ty wiesz, że masz reda, połkuj go z autoataku też.
Ty czekaj, idę zniszczyć miniona.
No ale wiesz.
Znaczy miniona.
Idę zniszczyć miniona.
To idź!
Zniszcz go psychicznie, totalnie. I totalitarnie. What?
To <laughs> też miałem powiedzieć.
<laughs> I no bez kitu.
No mają ona. Nie no, dobra.
Niepotrzebny ten war.
Czemu?
Bo ja tu stawiam ping kola.
Pinkola. Pindola.
<laughs>
Pindole. Ale ty sobie, chłopie, nie wiesz dalej w ciebie, jak ty to wpisałeś w internet, pindole, chłopie. I to jeszcze w Google, kurna.
Nie dłap się.
Ej, człowieku, co się stanie z nim, jak go dorwę?
Xin jest tutaj.
Teraz jak mam ulta.
Ej, bo ej, szybko defuj naszego pinka.
Ojej.
Dawaj, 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 mało hook.
Defuj naszego pinka. Masz go wdefować własnym życiem.
No. Dobra.
Ale ej, uważaj, bo on jest ciul tankowny, nie?
Dawaj, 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 dawaj.
Cooldown.
Dorwałem go, patrz.
O, Xin. Xin. Meine Pinken. Meine Pinken. Meine Pinken.
Mine.
Meine Pinken.
Mine pi.
<laughs> Ej, ty, ej, ty mi się mi kupiłeś tego pinka?
Meine Pinken live. No, tamtego też.
Ej, nie mogę.
O nie, zniszczyli mi pinka. Ej.
B.
<laughs>
<laughs>
Ej, nie, masz, masz wodę na poziomie.
Ej, to może dlatego, że postawiłeś... Ej. Już mi.
Dzięki.
To mo...
W D? Też bym chciał W D.
Ej, no mój pin.
Ale to tylko on dostanie, bo on jest dobry, a nie.
To może dlatego, że postawiłeś drugiego, ci tamten zniknął.
No. Ej, nie możesz dwóch stawiać, idioto.
No.
<laughs>
<laughs> Sorry. A ja mu moją wodę dałem.
Ej. S S.
Nie, no reported.
Ej, dobra, ty tego pinka musisz sam sobie kupić.
Okej.
Ten już chciał być taki dobroduszny, to nie, nie ma mała.
No. <laughs> sto golda poszło w plecy.
Ach, nice.
I chuj. Dobra, czekajcie, co ja potrzebuję. Minutę i mogę go znowu zabić.
Minetę?
Minutę.
dwadzieścia sekund i mogę, go, mogę już go
Minetę, no.
Potrzebujesz minetę?
zabijać.
<laughs> Dobra, wiedziałem. Nic tam nie masz.
Ma!
Minetę.
Minutkę.
<laughs>
Minety, minety tam nie ma.
Masz minutę.
Masz.
Masz minutę. <laughs>
<laughs>
Boże, będziesz się jeszcze ze mną bił, Gragas?
Ty, ale śmie...
O Boże, Gragas.
spoko są.
Oluju.
O Boże, co ja zrobiłem?
Ja nie wiem, kurwa.
Oni są spoko słabi, ten Gragas to jest chuj.
Spoko słabe.
Jakby miał kuna...
O lol, <laughs> ten ult. Ej, leci tu ult.
O fuck! Ale,
Oluju.
No sorry, nie zdążyłem wam zasygnalizować.
ale banan.
Bo
Oluju.
O lol.
obok mnie przeleciał.
Prawie.
O, Xin! Xin!
Biegnę.
Ksina to ja nie morduję.
Reszta.
Biegnę. Biegnę. Chodź na lampę. Chodź na lampę.
Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie,
Trzy, dwa,
Chodź na lampę.
do mnie, do mnie.
jeden.
Hmm.
Chodź na lampę, wchodź na
Dawaj lampę.
Dobra.
lampę.
<laughs>
Nie to nie.
Chodź. Pin! Ta, my, my target.
Chodź.
<laughs> O Boże.
Chodź.
Wchodzę w niego.
Syndra nie. Syn...
Meine target.
A, bo jesteście dwóch, dobra, nie idziemy.
Focus ping.
Tylko z pingem.
Jest! Mamy pinka.
Ja chodź. Nie no dobra, no.
Kurde.
Blue potrzebuję.
Ja też.
A ty masz ich blue.
No.
Tak.
A. Ja many nie mam. Ale mogę tam go z dzitki tak w pupkę tam.
Nie, nie trzeba.
<laughs>
Nie trzeba dziwki w pupkę.
<laughs>
Możesz go...
Wiesz, za, zawsze jestem, zawsze jestem ochotnikiem.
Wystarczy, on by cię na ulta zdjął.
<laughs> Ale nie ma ulta, bo...
Boże, brąz zdejmuje.
Oxin, Oxin, no help. Zero. What?
Dobra, Maulen, dawaj, ogarniamy bota.
Unstoppable.
Ej.
Hej, jak zwykle.
Ej. <laughs> Bubble. Bubble reported. For double. Czemu nie było dubla?
O, za, za późno go zabiłem. sześć zero tylko.
Kur... Kurde.
Słabo.
O, ja blue patrz.
No.
Hmm.
A! O, blue! Fajnie.
No ten Gragas bądź się bądź to nie jest dobry, tylko mnie to boli, że ja nie mam tego flasha, on ten flash
O, blue, o, blue wezmę.
On jest tankowny, a nie dobry.
posiada. On ma tego flasha, ja bym go kuna zabijał i miał flasha.
On ma flesza! On ma flesza!
Flesza i ci oślepia nim.
Nie, bo może uciec chłopie, a mnie to już denerwuje.
Ej.
Jeszcze ma E. No.
Misi mi to na midzie było takie, ten, o, o, blue, dzięki Xin.
No.
<laughs>
Dokładnie, ale dosłownie tak.
Ja no musiałem się flashnąć po niego.
O.
Tak.
Albo od, od niego, żeby mnie nie zagryzło.
Właśnie, tutaj.
<laughs>
<laughs> Napalone jedne.
A, a co to gryzie?
Dobra.
No, to...
Ej, możemy zrobić
Ej, chodźcie
Wchodzące blue i
smoka, co nie?
barana.
gryzie, nie?
Znaczy dragona.
Barana.
Barana.
Barana? Chodźmy barana.
My mamy barana w klasie.
Dawaj.
My też. To się ja.
No ale, no, no.
Last,
A, że w sensie, że ty...
Ej, chodź, chodź, chodźcie.
last hit.
Ale ja mam takiego, wiesz, w sensie, że ten, że siedzi...
Nie wiem.
Nazwisko.
Nie.
A.
<laughs> Nie no, nie no.
Ja mam naz... O luju!
Nie no, chodziło mi o nazwisko tylko takie.
No mi też, ale...
Ja, ja też znam
Ale to jest baran.
Ej, smok mi za dużo H P zżera na tym levelu.
nazwisko barana. A.
Ej, człowieku, patrz ile, patrz ile on ma H P.
Przytankuję.
To jest moje Q plus E.
U.
Precz, dawaj, huknij.
Ale co? <laughs> Smoka?
Xina, mi, Xina topie.
Ale...
Chodź.
Dawaj tu, weź tu ten soczewkę.
Czujcie coś.
Ej, ja, ej, ma, masz, masz Q E?
Po co? Nie mam.
Puszujcie, kurwy.
Ale nie, nie opłaca się, nie opłaca się po niego.
Ale nie, bo ja mam ulta po prostu i damage by mu zadało dwieście pięćdziesiąt. No i duży damage by mu zadało.
Ale nie, nie opłaca się po niego
No.
Tin.
ryzykować pod wieżę, nie?
Tin. Mój meine Pinken stojen in, in here.
No zabijcie go, kurwa.
Meine Pinken.
Meine pinken, kurde.
Gragas biegnie. Dobra.
O. A, już myślałem, że się przyciągnie, co?
O, o. O, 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 o.
Już myślę.
Bauten in Krzaken.
What the fuck.
Muszę kupić Luciana.
Dawaj. Double. Dub, dubluj tam.
A nie, nie masz Luciana.
Dubluj tam. Good.
Ach, kurde! Nie miałem skilla.
That was is good.
Lol.
Banan.
Za krótki, nie sięgam.
Masz to zrobić.
Dawaj, wrąb się tam, wrąb się tam, ja zultuję.
No dobra.
Dobra, spoko, idź patrz.
Oh fuck.
Banan ma za krótkiego i nie, nie sięga. No tak.
Nie, nie hejtuj. Nie jego wina.
No wiem, dobrze. Nie jego, nie jego wina, że rodzice nie dali mu
No, tu masz
Homo,
się.
pinkę.
homozygota, nie jego wina.
What the fuck?
Boże.
S G T F!
Miałem, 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 miałem dzisiaj...
Nie no, naprawdę.
Ale dobra, zostaw go, zostaw go, daj mu się to, daj mu się przejść na mida.
Myślałem, że go zabijesz.
Ja chcę te full buffy.
Ja też.
Ja chcę te full buffy.
O, tu ktoś się tepa uciekł.
Ten flash się...
No chodź tutaj na niego, a nie mi kurwa tam gadasz.
Ani mi gadasz, nie gadaj mi.
Uhuhuhu.
Ja chcę te full buffy, pamiętaj.
No to chodź tu.
Gragas na bocie S S.
Dawaj E. Unik.
Dobra, idę po te full buffy.
E.
Nie, nie, cofaj, cofaj.
Nie, nie.
Cofaj. <laughs>
Nie, nie.
Ej. To może ktoś przyjść.
<laughs> Gragas T P K nie ma.
Bo tu jest... O, uwaga, P V P.
Ej, ale ja nie mam...
A mnie tam nie ma.
On na mnie Ignite'a zużył, serio?
No. No. Nie, nie mam, nie mam asysty.
A ty co, dochodzisz? Ej, to znowu jest tak łatwe, bo Bubul ma kill report.
Nie, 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 nie zgin. Ulecz się jakoś, jest, dobrze.
Ginie. Ginie, nie!
Co?
Jest, dobrze. Nice, dobrze.
Ja cię nie słyszę!
No nie.
Co mówisz?
Dawaj go.
<laughs>
No.
Okej.
O, on zginął.
Mam as... What? A standard.
Nawet nie zauważyłem. Ty.
Standard, asysta.
Nawet go nie zauważyłem, że zginął.
Tak.
Ej, chodźcie, zrobimy Dragona za trzy i pół minuty.
Okej.
Spoko.
Dobra.
Okej.
Powiedz za trzy i pół minuty.
No Bubul ma dead fire.
No, I want fire.
Albo bullshit. Oni już chyba dali, oni dali surrender, nie?
Ale nie ma co.
Oni się poddają, tylko nie mogą dać su- O nie, przyszedł.
Ej, ty to trzynasta minuta jest, no.
Znowu się zaczyna.
Tak, takie mecze to można grać, panowie.
<laughs>
Ej, czekaj.
No.
Bo wiesz.
Ej, nie, ja mówię, jakbyśmy mogli zwołać całą piątkę, to byśmy wszystko wygrali.
Przecież mamy piątkę.
Ale...
No.
Ale no, chodzi na turniej już.
Oj.
O, Bobol, widziałem to.
Tak?
Uuu.
A.
No wiem, zepsułem. Ale często takie psuję.
Uuu.
Dawaj.
<clears throat> No nie. O, o,
No dawaj!
O
nice one. Nice one. Nice one.
Dawaj.
He, dostała.
Ej, ej, trzy... Niosę na plecach Xina.
Okej, chodź.
O.
No sorry. Sorry bro.
Sorry.
But... But I must.
D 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 K S.
To, sorry, sorry bro. Ale, ale kulka.
O.
<laughs> Balls. Syry.
Balls, balls everywhere.
Tak.
Idę na jego blue.
Sur, jak w czternastej minucie.
Never surrender.
W czternastej minucie. What the fuck.
<laughs>
Ty weź ich tak nie upokarzaj, bo zaraz...
Ej, ej, Stevie. Ej, tamta runda nawet dłużej trwała.
Co? dwadzieścia minut.
Bo chłopie to są platyny dwójki.
Ale tamci, tamci dotrwa, tamci dotrwali, dotrwali do surrendra.
A, a, a tam były silvery. No.
O.
O.
Poczekaj, nie z... nie...
O, Ezreal.
O nie, dobra, ja cofnę manę nie mam.
S, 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 panowie, S, S.
Trzeba zauważyć, że silvery lepiej się defują do tego.
O Jezu.
O Boże, dobra, G M.
Ezreal tam idzie jeszcze. Do góry, do góry, do, do Darius, Darius, da, da, Darius.
What the fuck, co ja kupiłem?
Dobra, nie, nic, Darius, nic, nic nie mówiłem.
Do ciebie idę po double.
Ja nic nie mówiłem.
O, banan puszuje. Dawaj.
Ja byłem cicho.
Ej, Surrender ile ult? <laughs>
No, przez chwilę zużyłem, nie?
A, byś miał killa.
No, za trzydzieści
Uuu.
Ale za chwilę, ale za chwilę Deadfire.
sekund.
Idzie do ciebie Xin na topa. O, i za Ezrealem.
Darius nie ruszy. Report Darius zero, communicate with him.
Zamknij
The fuck?
A, report.
ryj.
U, bubul.
Re, report, report nie pomógł, nie, nie ma asysty, report.
What the fuck?
Weź tureta. Weź tureta.
What the fuck? Podwójny podskok.
Mogłeś, mogłeś turet wziąć.
Nie, tureta, re, nie, nie.
Zamknij pysk, kurwa!
Też
Nie, reportujemy go, reportujemy, nie wziął
cicho.
No się zamknij się ryj
tureta.
Dobrze było.
już w końcu!
Nie wziął tureta.
Bo mi się zaczyna się denerwować.
Zamknij się.
Jezu, a ty się nie zna, a ty płacz.
No bo chłopie, nie mogę się kurwa drzeć, bo matka śpi.
Płacz, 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 dziwko, płacz.
Moja mama też.
Tylko ja mam kurwa nie, niestety gorzej niż ty.
La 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 la.
No chyba jednak nie.
Bo moja mama jest nauczona tak, że jej alarm piknie ledwo i kurwa już się budzi.
What?
A moja mama mi weszła do pokoju już.
Pła... Płacz, płacz, dziwko, płacz.
Ej.
La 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 la.
Ty nie biegniesz?
Nie, farma.
No to wiesz, dla, dla nich to już tyle, tyle dostaje, dostajemy golda, że... Że far, fa, że fa, że farma.
Że lep, lepsze niż farma.
Zabrał miniona.
The place. Dobra.
Misimi!
Ej, idą do ciebie.
Jo! Misimi!
Chodź do mnie, w moją stronę.
Chodź do mnie, moja deska. O, o idiota i umarł właśnie w tym momencie.
Do mnie, moja desko.
No to pa.
Hm.
No to o, o, żyje.
O, o,
O nie, nie.
U, bubul.
Idą.
Nie postarałeś się.
o, o, bubul.
Idę.
Nie, nieładnie.
Chodźcie w moją stronę.
Nie, Olaf, chodź, puśniemy to.
Zmierzam. A, okej.
Ja miniona.
Proszę.
A to się postarałem?
Unigrał.
Leona.
Na bublaki tripla jest!
LOL.
<laughs>
Jaki fap.
Co ty tam robiłeś tak B T W?
Skakał.
Zabijałem.
Tańczył. Nie, nie wiesz, jak on tańczy?
Hej, Makarena.
Tak tańczę.
Makarena, makarena.
Tak.
Ej, do, ej, idealnie do muzyki.
Bailas, bailas, fuck it.
Makarena, Makarena.
Tak.
Lol.
Mówię, że to puszujemy?
Ej, dwadzieścia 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 sekund ult.
Ej, wiecie co zauważyłem?
Ej, y, dwie i pół minuty do skończenia.
O.
Challenge accept.
What the fuck?
<laughs> Tak bardzo tego ominąłem.
O.
Bot I coming.
O!
A!
Ej, ja nie wiedziałem, że ty jesteś.
A! A!
O.
LOL.
Executed.
Execute.
<laughs>
Nie wierzę. Siwi.
Słucham.
Ale jesteś słaby.
<laughs> Daliśmy execute.
Słaby.
Ej, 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 bo, ma, bo challenge'a nie zdążymy zrobić.
Słab.
Szybko
No ja tak puszuję.
Ej, szybko!
puszujemy. Ej, chodźmy na topa.
Challenge! Challenge!
Chodźmy.
Challenge! Dawaj! Dawaj, Bubul, dokończ, dokończ dzieło. Dzieło Dariusa. Dobra.
O.
Dobra, tam Lu Lucek już puszuje kolejny ich.
Minionsy ruszać dupska. O fuck.
Nie! Nie!
O fuck.
Weźcie go!
Fuck. O fuck.
Byłem grzeczny! Kurwa, byłem grzeczny!
Cofaj.
O.
Debil.
Jeszcze, jeszcze go chciał przyciągnąć.
Ej, robimy, robimy ich?
Bo chciałem ich robić.
Czekaj, czekaj, czekajcie, poczekaj. Ej, bądźcie bejtami, a ja będę, ro będę robił pułapkę upside'ową.
<laughs> Kurwa, tych pułapek upside...
No, zrobisz pętę, nie?
Kurwa, tych pułapek
Ej no.
Dobre, dobre, dobre.
upside'owych nie...
O, asysta.
Dobre, dobre.
No, asyst.
I...
Ej, a ja nadal się zastanawiam, jak on może wodą zabić.
I come on.
No po prostu, chlapy po oczach.
To jak ja.
I come on.
A jak możesz kurwa wodą zrobić kurwa dziecko?
I come on, come, come on, I come on.
To...
No bo niby sperma to też wody trochę.
Uważaj! Sorry za problem.
O, nie! Nie!
Nie, no, sorry, bro.
Sorry, on nie ma damage'u.
Ach, jest!
What?
Nice!
Dlaczego ja mam?
Ej chłopaki, bo challenge'a nie zdążymy.
Ej, stary, ej, ten, ten ping dalej tu stoi.
No, trudno.
Maczewski puszu, ja, ja tam się za dziesięć sekund nepnę.
Ile ważniejsze, nie?
Nie, ja, I'm... I can do this. I can do this. I can do this.
Do I can this.
Dobra.
No dobra, nie.
<laughs> I'm out.
<laughs> Ej, tak w ogóle to ja, to ja Rabadona mam.
Ej, mamy piętnaście sekund, dawać panowie.
Daj Maczewski!
Tak.
Dawaj!
Mamy czas, mamy czas, skończmy to.
Ej, nie! Ej, pobawmy się bardziej z nimi, jeśli chodzi o kile, nie?
Nie! Nie! We can do this!
No.
Let's do this!
Nie mówiłem o ginięciu.
Nie, co ty mu zrobiłeś? Ej, poczekajcie na mnie, bo ja mam...
Mam miniona.
Ja chcę... Ja chcę...
Pocza go!
Po kurwa
Ej.
Dawaj, kończ to.
gadaj.
No nie, no.
Ej, poczekajcie chwilę, no to dajcie.
Mission defeated. Czekaj, trzy inchy. Trzy inchy.
Tam tres zabije.
Mam asystę.
Ej, ty masz chłopie pięćdziesiąt A P.
To, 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 to! Trzy inchy. Trzy inchy.
Serio?
Szybko, chłopaki!
Trzy, trzy inchy.
Dobra.
Trzy inchy.
Nie, cicho.
What the fuck, miniony.
Turet,
<laughs>
Ej, nie bij!
turet, więcej golda. Jest!
Dostałem
Biegnąć.
Ale jeszcze, jeszcze inhib, jeszcze
stuna.
Szybko.
inhib.
Szybko, ping. Ping musi być.
Chłopaki, bo oni się poddali!
Biegnij.
Chłopaki!
O, B G.
O, tak.
Mm. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do komentowania, oceniania. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.